Czołem i zapraszamy na nową serię na naszym kanale poświęconą wyłącznie czarnobylskiej strefie wykluczenia. Jak widzieliście na naszym Facebooku, odwiedziliśmy ostatnio zonę i postanowiliśmy nagrać taką małą miniserię składającą się z kilku odcinków. Ilu dokładnie jeszcze nie wiemy. Ta seria będzie takim luźnym monologiem, a podczas prezentowania materiałów będziemy starali się powiedzieć Wam jak najwięcej, przekazać Wam jak najwięcej informacji. Niektóre z nich może będziecie znać, bo jest to dość powszechna wiedza, a niektóre może usłyszycie po raz pierwszy. No więc bez zbędnego przedłużania zapraszamy na pierwszy odcinek. Miejsce, w którym teraz znajdujemy się, to dawna wieś Zalesie. Żeby do niej się dostać, trzeba przejechać przez pierwszy punkt kontrolny do 30-kilometrowej strefy. Tych punktów ogólnie w całej zonie jest 11, a swoją nazwę biorą od pobliskich miejscowości, jak na przykład Lelew, Prypeć. Ten, który prowadził do tej miejscowości, nazywa się punkt kontrolny Ditiatki. Nazwę wziął od pobliskiej wioski. Wioska Zalesie mieści się w 30-kilometrowej strefie wykluczenia i jest oddalona od miasta Czarnobyl o jakieś 4 km. Wioska ta przed awarią była dość spora, ponieważ była zamieszkana przez lekko ponad 3000 osób, co w strefie nie jest to dość popularne, ponieważ jest tylko kilka miejscowości podobnych lub większych, nie licząc samej Prypeci lub miasta Czarnobyl. Zwykle wioski były zamieszkiwane przez 500 do 1000 osób, więc zobaczcie, że tutaj mieszkało prawie 3 razy więcej mieszkańców. Po awarii w 1986 roku wszystkie te miejscowości zostały nazwane mianem punktów wysiedlonych i w całej strefie jest ich w sumie 99. Ciekawostka, tylko jedna wieś, Kopacze, została zrównana z ziemią, ale postanowiono, że nie będą tego robić z pozostałymi, bo podczas demolowania kurz i cały ten radioaktywny syf unosił się w powietrzu. Dlatego zaniechano tego pomysłu i skupiono się na wysiedlaniu tych miejscowości.
Po awarii reaktora numer 4 26 kwietnia 1986 roku podjęto decyzję o ewakuacji miasta Prypeć, zamieszkałego przez 50 tysięcy ludzi. Ewakuacja nastąpiła 27 kwietnia, natomiast wszystkie inne miejscowości zostały przesiedlone tydzień później, bo 4 maja. Powodem tygodniowej zwłoki był najprawdopodobniej pochód pierwszomajowy, który był dość powszechny w krajach komunistycznych. Jako że Ukraina należała wówczas do Związku Radzieckiego, było możliwe, by nagle skoncentrować potężne zasoby pieniężne i ludzkie do zwalczania skutków awarii, a w następstwie do ewakuacji na tak ogromną skalę. Wspomnieliśmy już, że Prypeć została ewakuowana jako pierwsza. Wówczas to władze przekazały mieszkańcom informację, żeby zabrać tylko najbardziej potrzebne rzeczy ze sobą, dokumenty, bo i tak po nie wrócą po 3 dniach. Oczywiście każdy wie, jak to się skończyło. Sprawa ma się trochę inaczej z wioskami i miejscowościami, w tym z naszą wioską Zalesie, ponieważ tam ewakuacja nastąpiła 4 kwietnia i władze od razu przekazywały do informacji, żeby zabierać jak najwięcej, bo prawdopodobnie nie wrócą tu tak prędko. Dlatego też sklepy, domy i inne obiekty są bardziej opustoszałe niż te w Prypeci, ponieważ zabierano wszystko, nie zostawiano nic, nawet w sklepach. Było to bardzo zauważalne na początku turystyki działającej w strefie, kiedy to Prypeć nie była jeszcze tak ogołocona i rozszabrowana przez stalkerów. A teraz co nieco o wiosce Zalesie. Przed wysiedleniem znajdowała się tutaj szkoła, biblioteka, centrum kultury, które mogliście zobaczyć na początku tego materiału, a także szpital położny, czyli zobaczcie, że wioska była dość porządnie wyposażona. Można by nawet powiedzieć samowystarczalna. Po awarii w latach 90. postanowiono zbudować eksperymentalną pasiekę w okolicach Prypeci, a potem w okolicach roku 2000 została ona przeniesiona właśnie do wioski Zalesie, jednak tego samego roku podczas nieobecności naukowców została ona totalnie rozgrabiona. Zabrali wszystko, ule, osprzęt, nawet odzież noszoną przez tychże naukowców. Co jest ciekawe, w 2015 roku wioska była dalej zamieszkana przez jednego samosiła. Była to nauczycielka języka rosyjskiego i ukraińskiego. Była często odwiedzana przez turystów z całego świata. Jednak jak udało nam się dowiedzieć, zmarła pod koniec roku 2015.
Niestety nie będziemy skupiać się na pojedynczych domach, tak jak to robiliśmy na naszych poprzednich eksploracjach, ponieważ jest niemożliwe zdobyć informacje na temat każdego miejsca. Po prostu nie znamy żadnych historii związanych z tymi domami. Nie twierdzimy, że takich też nie ma, bo po prostu wiadomo, że w każdym z tych domów rozgrywa się jakaś historia, dramaty i tym podobne sytuacje. Jednakże my nie mamy do tego żadnego dostępu. Obecnie na terenie wioski Zalesie znajduje się baza leśników, której zadaniem jest monitorowanie stanu naturalnego terenu otaczającego zonę. Zobaczcie, że natura zagarnęła to, jak i wszystkie inne miejsca na terenie strefy. Budynki są prawie niedostrzegalne i nieuważny wędrowiec może je łatwo przeoczyć. Jeżeli dotrwaliście do tego momentu, to chcielibyśmy Wam bardzo podziękować za poświęcony nam czas i mamy nadzieję, że przybliżyliśmy Wam troszkę historię tego zapomnianego miejsca. To by było wszystko na dzisiaj. Słyszymy się w następnym odcinku. Dzięki bardzo. Tymczasem.